Cześć i czołem, moi drodzy podróżnicy, witam Was. Mamy dzisiaj dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, godzina dziesiąta. Jak znak pokazuje, do Siedlc mi zostało osiem kilometrów. Mam za sobą już dwa punkty ro-, rozładunkowe, jeden w Żelechowie, drugi w Łukowie. Teraz lecę do Łomży. Będę tam gdzieś koło dwunastej trzydzieści. No i później z-, jeszcze z tego, z tej Łomży lecę dalej, kurczę, jeszcze jeden punkt rozładunkowy. Zobaczymy, czy się uda z-, to zaliczyć, się zrobić. Słuchajcie, to co ja robię, to mam wrażenie, że to jest, kurde, robota Don Kichota. Czyli walka z wiatrakami, moi drodzy. Eee, odkąd nagrywam filmy, już nieraz poruszałem zagadnienie oświetlenia w samochodach. Eee, chociażby ostatni odcinek również był temu poświęcony. Dzisiaj rano jechałem, kurczę, właśnie do Żelechowa. Mgła miejscami taka, że kroić można było. I nadal, kurczę, ludzie jeżdżą na światłach do jazdy dziennej. Z tyłu nie ma żadnego oświetlenia, z przodu do jazdy dziennej się świecą. I na moich oczach omal nie doszło do tragedii. Bo człowiek zdecydował się do wyprzedzania, wykonać właśnie wyprzedzanie, manewr wyprzedzania i nie zauważył w porę jadącego z naprzeciwka samochodu, który jechał na światłach do jazdy dziennej. Gdyby ten człowiek jechał tak jak powinien, na światłach mijania i światłach przeciwmgielnych, byłby w porę zauważony. I ten człowiek by się może i nie podjął, kurczę, tego, tej, tej decyzji, nie realizował, kurczę, o wyprzedzaniu. A tak, wyłonił się, kurczę, no na szczęście skończyło się na ostrzejszym hamowaniu i u-, udało się, kurczę, uniknąć tej tragedii. No ale wiecie, serducho, kurde, nie jednemu tam, kurczę, pewnie tak załomotało, że, kurde, prawie z, z piersi wy-, wyleciało. Już pewnie tam niektórzy, kurde, widzieli yy, swoją historię życia, kurczę, że tak powiem. No ale cóż. Właśnie tak bywa, że ja mówię, jakaś grupa ludzi obejrzy ten film. Ten film nie jest, wiecie, dalej propagowany, udostępniany. YouTube nie wspomaga takich właśnie inicjatyw polegających na upominaniu innych A to ma bardzo duże znaczenie dla bezpieczeństwa. Wolą, kurczę, nie wiem, jakieś głupoty, kurczę, promować i wiele, dzięki temu wiele, wiele tysięcy wyświetleń mają tacy z jakimiś głupotami, kurde, opowiadającymi, kurczę, jakichś naprawdę totalnych głupotach.
Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony.
Ale nie są promowane właśnie takie filmy, gdzie istotne życiowe rzeczy są poruszane. Hmm. Tak więc no, ja to czuję się, że po prostu to, co robię, to jest taka walka z wiatrakami. Nie wiem, chyba zacznę też takie, kurde, głupoty, kurde, wrzucać, nie mające nic wartościowego do wniesienia.
Po ośmiuset metrach skręć w prawo.
I niech się ten wózek kręci, kurde, tak. Tak więc kończę. Naprawdę mi ręce momentami opadają, kurde, tracę ochotę momentami, kurczę, do czegokolwiek, żeby o czymkolwiek mówić. Bo to jest jak rzucanie grochem o ścianę momentami. Dziękuję tym, którzy słuchają tego, co mówię, co podzielają moje zdanie. Tym, co obejrzywszy mój materiał, zaczęli korzystać z moich porad. Tym wszystkim dziękuję. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu.
Inspekcja dwieście metrów.
Skręć w prawo.
Hejka!